Kim jest ksiądz Michał? To charyzmatyczny ksiądz, sercanin, który przyciągnął do siebie wiele młodzieży i poprzez ewangelizację wyciągał ich z nałogów. Jest autorem kilkudziesięciu książek, portalu i popularnego radia, które możecie słuchać w nowym systemie nadajników cyfrowych. Był w grupie, której, w której byli także prokuratorzy ścigający przestępstwa seksualne. Dzięki nim udało się doprowadzić kilku księży przestępców przed wymiar sprawiedliwości. Ksiądz Michał cały czas rozwijał swoją działalność ewangelizacyjną i jednym z jego wielkich projektów był Archipelag. To unikalny w skali Europy projekt pomocy poszkodowanym. Wielki ośrodek, w którym jest kilkadziesiąt archipelagów oddzielonych od siebie, gdzie na przykład kobiety poszkodowane przemocą mogą uciec od męża z dzieckiem i natychmiast otrzymać swój archipelag, to znaczy azyl z pomocą. Osoba z konkretną traumą nie spotka innej osoby, która kojarzy się jej z doświadczeniem tej traumy, czyli kobieta bita przez męża nie spotka mężczyzny, który też może jest na terapii, a może kojarzyć się jej z przemocą domową. Wyspy, archipelagi kobiet, archipelagi mężczyzn, dzieci, młodzieży będą odseparowane. Każda z wysp ma pokój terapii grupowej, dużą salę pobytu dziennego z aneksem kuchennym stołem, wyjściem do ogrodów terapeutycznych, a obok jest pokój terapii indywidualnej z łazienką. Projekt jest praktycznie na ukończeniu, zresztą zobaczcie. Projekt ze względu na jego skalę, wizję, rozmach i potencjalny sukces, który może odnieść ksiądz ze złego kościoła katolickiego, od początku był nacenzurowanym. Najpopularniejsza powtarzana gęba doklejana księdzu była taka, że rzekomo robił egzorcyzmy salcesonem. Media powtarzały to jedno po drugim, aby księdza upokorzyć. Tymczasem to było kłamstwo. Ksiądz Olszewski to były egzorcysta i w wydanej w dwa tysiące trzynastym roku książce pod tytułem Być jak Hiob wspomniał o uwolnieniu opętanej wegetarianki, którą nawet kiedyś i żartował, poczęstował salcesonem i opisał to jako anegdotę. Drugim najpopularniejszym zarzutem medialnym wobec księdza było Centrum Studiów Nagraniowych w projekcie, no i śmiechy, po co to centrum i tak dalej. Tymczasem ksiądz szeroko tłumaczył, podkreślając, że to miejsce do teatroterapii, muzykoterapii czy arteterapii. Tego typu metody pomocy ludziom po wielkich traumach są bardzo popularne na całym świecie. Tymczasem tu architekci, składając dokumentację projektową do władz Wilanowa, nie mogli zapisać, nie wiem, pomieszczenie do muzykoterapii, więc zapisali tam Studio jeden czy Studio dwa. I prawdopodobnie ktoś z urzędu dzielnicy Wilanów przekazał to mediom, a dokładniej OKO press, które zrobiły z tego aferę na całą Polskę o rzekomych niepotrzebnych studiach nagraniowych. Do tego jeden gość z wspomnianego OKO press wydzwaniał nawet do matki księdza Michała, mobbingując starszą kobietę, która nie miała z tą sprawą nic wspólnego.
Stała się dzisiaj jednak rzecz bardzo trudna, bardzo trudna, ponieważ zostały przekroczone wszelkie granice przyzwoitości, została złamana etyka, została złamana etyka dziennikarska, ale została przekroczona granica po prostu tego, co nazywamy humanitas, człowieczeństwem. Bo to dzisiaj y, pani redaktor OKO press zadzwoniła do mojej mamy, schorowanej kobiety, która y, naprawdę ciężko przeżywa to wszystko, co się dzieje wokół archipelagu, ale nie ma nic wspólnego z działalnością fundacji czy innych podmiotów.
I, i ten telefon do mojej mamy w celu wyłudzenia informacji i złamania tej kobiety jest przekroczeniem wszelkich granic. To dopiero po kilku minutach rozmowy moja mama, zaniepokojona pytaniami, zadała pytanie, z kim ma przyjemność rozmawiać. Wtedy się okazało, że jest to jedna z dziennikarek OKO press.
Projekt współfinansował Fundusz Sprawiedliwości i był drugim największym projektem tego funduszu obok Kliniki Budzik, która wybudza ciężko poszkodowanych w wypadkach. Jak Tusk i Bodnar doszli do władzy, od razu zatrzymali projekt i uderzyli w księdza. Zatrzymali go rano, stosując przy tym typowo komunistyczny sposób oczerniania człowieka. Od razu dziennikarka Neo T V P podała, że zatrzymano go z kobietą. Oczywiście to wszystko potem okazało się nieprawdą. On jednak zatrzymany nie miał się nawet jak bronić. Te same insynuacje komuniści organizowali kiedyś wobec Karola Wojtyły czy innych księży. Chcieli ich skompromitować rzekomymi kontaktami z kobietami. Zaraz po zatrzymaniu nie dopuszczono do księdza jego adwokata, co samo w sobie jest złamaniem prawa i w każdym poważnym państwie powodowałoby dymisję w kierownictwach prokuratury. Prawo do adwokata jest fundamentem każdego państwa, które chce się nazywać państwem prawa, no i mieścić się w granicach państw nazywanych cywilizowanymi. Co więcej, jak wskazał obrońca księdza, wchodząc na salę sądową nie miał dostępu do materiałów, które zaraz miały odebrać księdzu wolność, co było również złamaniem wszelkich możliwych zasad. W tym samym momencie zatrzymano urzędniczki, które przyznały dotację na ten projekt. Wszystkim postawiono zarzuty dwa trzy jeden kodeksu karnego, czyli przekroczenie uprawnień w związku z dwa dziewięć sześć kodeksu karnego, czyli wyrządzenie znacznej szkody majątkowej. A o co chodzi tak naprawdę? To nie uwierzycie w to, naprawdę nie uwierzycie. Chodzi o to, że Fundacja Księdza Olszewskiego nie powinna dostać dotacji, ponieważ rzekomo nie spełniała według bodnarowców kryteriów formalnych. To jest, nie miała w statucie, zacytuję, pomocy pokrzywdzonym przestępstwem. Tymczasem ogłoszenie konkursowe, które każdy może zobaczyć, bo jest publiczne, stanowi, zacytuję w paragrafie trzecim, oferentami nie mogą być podmioty, które w statutach określają wyłącznie, wyłącznie takie cechy działalności, które nie obejmują swoim zakresem przedmiotu konkursu. Koniec cytatu. Więc wystarczy, że, sta- że statut będzie zawierał jeden cel konkursu. I takim celem na przykład było wspieranie i pokrywanie kosztów związanych z kształceniem w szkołach i przedszkolach publicznych, w tym w ramach indywidualnego nauczania, et cetera. Koniec cytatu. A fundacja księdza ma w statucie, cytuję, działalność w zakresie nauki, edukacji, oświaty i wychowania, w tym realizację działań edukacyjnych, et cetera. I bodnarowcy teraz twierdzą, że to nie jest to samo lub nie rozumieją słowa wyłącznie. Do tego ksiądz miał w statucie na przykład pomoc ofiarom katastrof, takich jak wypadki w ruchu lądowym, czyli wypadki samochodowe, które często są wynikiem przestępstwa. A bodnarowcy twierdzą, że nie. Według takiego geniusza neoprokuratora to nie jest przestępstwo, mimo że pewnie kilka drzwi obok niego inny prokurator prowadzi sprawę śmierci w wyniku na przykład przekroczenia prędkości. No po prostu geniusze. I ktoś z was w końcu zapyta, jak to jest w ogóle możliwe, że takie bzdety dają podstawę do trzymania kogoś w areszcie. Przecież każdy sąd powinien to w ogóle wyśmiać i wywalić takiego prokuratora w sali. Jakiś tam Rzekome sprzeczności w statucie, które Państwu przeczytałem przed chwilą, nie są, nie są żadnymi sprzecznościami. I otóż bodnarowcy wiedzieli, że mają słaby materiał. I sprawę dostał były wiceminister w rządzie Tuska. I mimo apeli i listu otwartego wielu znanych ludzi w Polsce, nie wyłączył się ze sprawy i z uśmiechem na twarzy posłał księdza i urzędniczki za kraty. I tak minęło, proszę Państwa, trzy miesiące w areszcie niewinnych urzędniczek i księdza. I kilka dni temu znów bodnarowcy dołożyli nowe zarzuty księdzu, tym razem prania pieniędzy, których nikt z ekipy Tuska do teraz nie potrafi wyjaśnić, na czym to rzekomo miałoby polegać, a urzędniczce, i tu znów nie uwierzycie. Po prostu to jest niesamowite. Postawili jej zarzut, że jedna z fundacji podała jej zły numer konta bankowego, a ona nie zauważyła. Tak. I za to już na sześć miesięcy do aresztu. Wyobrażacie sobie Państwo? Jeżeli myślicie, że w takim razie sędzia to już na pewno musiał wyśmiać bodnarowców i wywalić ich z sali, to znów Bodnar, wiedząc, że ma tak słaby materiał dowodowy, w dniu wyznaczania sędziego do tej sprawy nielegalnie zawiesił kierownictwo akurat zupełnie przypadkowo tego sądu. I to oczywiście w ramach, proszę Państwa, walki ze, ze wpływem polityków na sądy. Zawiesił ich, zawiesił całe kierownictwo tego sądu i to jest ważne, pod zarzutem podpisania listów sędziom D K R S za czasów, kiedy my sprawowaliśmy władzę. Co oczywiście było absolutnie zgodne z ustawą, która do dziś, proszę Państwa, obowiązuje. I teraz ważne. I w związku z tym sprawę dostaje sędzia, która też podpisała jedną taką listę. Więc sugestia dla niej jest jasna. Popatrz, ja, Bodnar, stosuję szykanę wobec innych sędziów podpisujących listy, więc ty się dobrze zastanów. Masz ważną sprawę naszych konkurentów politycznych, a ty też podpisałeś taką listę. No i co? I ta sędzia oczywiście klepie kolejne areszty, chociaż przynajmniej podkreśla w uzasadnieniu, że są sprzeczności w materiale dowodowym bodnarowców, ale ona nie ocenia, czy oni są winni, czy niewinni, tylko przesłanki do aresztu to jest potencjalnie wysoka kara i obawa matactwa. Tymczasem, proszę Państwa, nie wiadomo za bardzo, co miałby mataczyć ksiądz Michał. On walcząc o ten wspaniały projekt Archipelagu, zapraszał do siebie i rozmawiał nawet z T V N-em, zapraszał dziennikarzy Gazety Wyborczej, po prostu walczył o ten projekt.
Ale mimo to otworzyliśmy się na spotkania z mediami, zaprosiliśmy wszelkie redakcje, stworzyliśmy specjalne przejście bezpieczne po budowie, wydzielone, żeby każdy mógł z kamerą i aparatem wejść i zrobić zdjęcia i pokazać archipelag. Wiele redakcji nas odwiedziło, za to bardzo dziękujemy. Niektórzy redaktorzy się przekonali co do naszego pomysłu na pomaganie, co też nie zawsze znalazło później już efekt w powstałym artykule. Ale dziękujemy tym, którzy piszą, którzy o nas mówią.
I proszę sobie teraz wyobrazić, że jego trzymają w areszcie, a w międzyczasie ta sama neoprokuratura nie zastosowała aresztu wobec ruskich agentów, którzy oczywiście chwilę później uciekli. Czy wobec oskarżonych o gwałt, czy oskarżonych o milionowe łapówki dla siebie ważnych polityków Platformy Obywatelskiej. Do tego właśnie uniewinniono Włodzimierza Cimoszewicza, który potrącił kobietę na pasach i uciekł. A tu mamy tak, zły statut, zły, złe rachunki bankowe, ośrodek pomagający ludziom, gdzie wszyscy widzą, że on stoi. I trudno w ogóle wskazać tu jakieś konkretne straty dla państwa. Oczywiście księdza Michała można trzymać w areszcie i zniszczyć. Pytanie tylko, ilu mamy w Polsce takich ludzi jak on, którzy życie poświęcili, aby tworzyć pomoc dla innych. Ilu mamy w Polsce teraz księży, którzy potrafią tworzyć projekty medialne, które trafiają do młodzieży z Ewangelią. A o to też chodzi w tej sprawie.